A teraz czas na wyścig i najgorsza informacja jest taka, że jeden z nich odpadnie!
Ruszyli! Pięć przeszkód do pokonania. Przeszkoda druga to Iron Maiden. Jeszcze nie oglądaliśmy w tym sezonie właśnie tej przeszkody.
No, muszę przyznać, że wygląda to... O, zderzenie.
Tak, tak, tam jest element wspólny do lądowania.
Ale jest prędkość. Ja cię kręcę.
Paweł Murawski prowadzi, ale teraz nadgonił Cezary Szulwach i to on obejmuje prowadzenie.
No, idą równo, idą równo chyba.
Są to latające spodki i pierwszy Murawski.
Dawaj, Czarek, dawaj, dawaj, dawaj!
Wow!
Razem wylądowali!
Zobacz, od razu na trzeci element hydrauliczny wskakuje Murawski.
Ale wyścig. Stara wyga kontra nowy, młody.
Czarek Szulwach czy Paweł Murawski? Czarek Szulwach!
No, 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 no i kto teraz?
Czarek Szulwach czy Paweł Murawski?
Kto teraz?
Czarek Szulwach!
Szulwach!
I to jest właśnie sport, tak to czasami bywa.
Niewiarygodne!
Aż mam, aż mam ciarki, ej, aż mam ciarki.
Aż, ale ja też!
<laughs>
On ma ciary, ja to widzę!
Wow!
Niewiarygodne!
Wow, ojej.
Czujesz to, co?
Nie, to emocje niesamowite, no.
Ho, ho, kocham ten format.
Dziewiętnastoletni Cezary Szulwach pokonuje Pawła Murawskiego.